Hej wszystkim, witajcie kolejnego dnia. Nagrywam wam to, ponieważ nie wiem, czy wczoraj to dobrze wszystko powiedziałam. Zrobiłam już dla Walaksa piękny, błyszczący kantarek z futerkiem. No, wygląda bosko, no nie ukrywajmy tego, nie? No więc jak zamówiłam, jak w ogóle złożyłam zamówienie i tak dalej. Więc to było tak, że ja tak naprawdę na to zamówienie czekałam yy, aż od grudnia mniej więcej. Bo ja wtedy chyba pierwszy raz napisałam do właśnie Fairytale, kiedy otwiera zamówienie, ponieważ miała je zamknięte. I gdy do niej napisałam, powiedziała mi, że po nowym roku. No i okej, czekałam cały czas, cały czas czekałam. I aż chyba w marcu pojawiła się wiadomość, albo w lutym, już nie pamiętam, chyba w marcu, że będzie, że otwarcie zamówień będzie w kwietniu. No i ja stwierdziłam, o matko, muszę mieć tego konia, po prostu tyle już na niego czekam, myślę o nim i tak dalej, więc muszę go mieć. No więc po prostu miałam wystarczająco tyle pieniędzy, bo to jest ważne, trzeba mieć już odłożone te pieniądze. No i ja miałam te pieniądze i tak dalej. I ja przyszedł pierwszego kwietnia i ja już myślę, cały dzień odświeżam tą stronę tego Instagrama jej. Myślę, kiedy wejdzie to, jak to w ogóle wygląda, bo nigdy nie składałam zamówienia u kogoś, takiego typowo projektowego konia od osoby bardzo popularnej. No i nie wiedziałam, jak to wygląda, nie? No i ja już jakoś w lutym albo w styczniu stworzyłam ogólny projekt mojego konia, taki jak chciałabym wyglądać. Jakby chcia-, jakbym chciała, żeby wyglądał. Tutaj wkleiłam fotkę. Już wkleiłam wam w poprzednim odcinku, ale jeszcze raz wam to pokażę. Sama to namalowałam i tak dalej. Zrobiłam taki projekt, no i po prostu tak chciałabym, żeby wyglądał ten koń. Na stronie Fairytale macie taką zakładkę Commission, Commission, I don't know, wiecie. I po prostu tam wchodzicie, no i tam macie informację, ile co kosztuje, że załóżmy koń zaczyna się teraz chyba od stu siedemdziesięciu euro, kucyk chyba, albo na odwrót, nie pamiętam, musicie sobie sprawdzić, bo to... No i ja zdecydowałam się, bo tam dodatkowo było płatne chyba jabłuszka i tak dalej, grzywa, wybór, jakie oczy, czy takie jak ja mam, czyli to jest clay eyes, czyli jakby taki, to nie jest plastelina, tylko to jest taka modelina, coś w tym stylu. I jaki chcę mieć, yy, załóżmy nos, czy chcę mieć taki nos, czy taki bardziej wklęsły, bardziej realistyczny. No i ja zrobiłam cały opis tego konia, że chciałabym, żeby miał niebieskie clay eyes, chciałabym, żeby miał taki nos, nie chciałabym, żeby miał ten, wiecie, wklęsły jakby. Yy, wiecie, możecie sobie wybrać pewnie uszy, w którą stronę, no po prostu swój projekt konia robicie, nie? Taki jak chcecie. Napisałam, że chciałabym, żeby miał taką grzywę, no wiecie, żeby miał jabłuszka, no i na tym projekcie też było widać te jabłuszka, ale oczywiście ja napisałam jej, żeby zrobiła ten projekt, te cieniowanie całe, według jakby swojego gustu, ponieważ wiecie, ja malarką nie zostanę, projekt wyglądał ok, wygląda ok, ale no wiecie, nie chciałam jej wtrącać jakby, żeby pysk już był ciemny. Chciałam, żeby ona zrobiła to jakby swoje cieniowanie, tak jak zawsze robi. To poczekajcie, rozbiorę go, to wam bardziej pokażę.
Jak widzicie, kantarek jest rozpinany, więc bez problemu schodzi. Tylko, o, muszę ładnie. I widzicie, tu jest cieniowanie pod szyjką, tutaj, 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 pysia ma ładnie wycieniowany. Dlatego chciałam, żeby ona sama go wycieniowała tak, jak uważa, według gustu. Tak samo te jabłuszka, yy, bo widziałam, że robi różne rodzaje jabłuszek, ale te mi się bardzo podobają. Czekajcie, założę. O, ładne. Słodziaczek. <clears throat> No i ja jej to wszystko napisałam, napisałam, bo ja już miałam ogólnie wybrane imię, to już kilka miesięcy do przodu miałam wybrane imię. Więc napisałam, że chciałabym, żeby się nazywał Fairytale Valax i tak dalej, więc to dla mnie to już od dawno miałam ten projekt w głowie i ja po prostu wiedziałam, że dostanę to, to zamówienie. Mm. No i właśnie jak to wyszło, że ja jej to wysłałam. Ona ogłosiła właśnie pierwszego kwietnia chyba, albo drugiego, nie jestem pewna, że zamówienia otworzy piętnastego kwietnia i w ten dzień trzeba wysyłać jakby swoje projekty koni do końca dnia i ona o dwudziestej da znać, kogo jakby wybrała, że wybierze po cztery, trzy, cztery prace, nie? No i ja cały dzień stres, czy dostanę to zamówienie na tego koniura, czy nie, czy tak, czy nie i wiecie, ja się mega stresowałam, że nie dostanę go. I yy, weszłam sobie na grę, pykam, już staram się to odpuścić tą myśl i nagle przychodzi do mnie wiadomość z Instagrama: hello, congratulations. A ja takie, o matko, dostałam koniura, dostałam. To wzięła jakby moje zamówienie, nie? No ja byłam tak szczęśliwa, że po prostu nie mogłam w to uwierzyć. To była dwudziesta piąta, więc to już w ogóle, nie? Byłam mega zajarana, mega się cieszyłam, że udało mi się tak naprawdę. No i potem yy, czekałam tak naprawdę na swoje zamówienie. Yy, przez pierwszy chyba tydzień albo dwa yy, Fairytale pokazywała na swoim Instagramie zdjęcia pracy Mistari. Mistari, wiecie, mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. No i myślałam, że najpierw skończy konika Mistari, a dopiero później może mojego, bo widziałam, że był już wycinany. Yy, no i nagle okazuje się, patrzę, a tam zdjęcie mojego konia jak jest szyty. I napisała do mnie wiadomość, że właśnie zaczyna go szyć, że dzisiaj, jutro będzie już zszyty i wypchany. A ja takie, o matko, tyle czekałam, a czekałam około trzy tygodnie mniej więcej na to, więc trochę długo, ale wiecie, to jest praca ręczna, ja nie pisałam, nie wypisywałam do niej kiedy, kiedy dała mi spokój, jakby wiecie, bo ja też szyję i wiem, jakie to jest irytujące. No i ona patrzy, a mój koń już skończony, więc naprawdę byłam mega w szoku. No i po tym, jak skończyła konia, porobiła mu fotki, wystawiła go na swoją stronę. Ja, żeby wejść w ogóle w link w tego konia, musiałam wpisać specjalny kod, który ona mi wysłała, więc to też było spoko, żeby nikt wcześniej nie kupił czasem mojego konia, nie? Więc ja jakby wpisałam ten link, weszłam, zalogowałam się na tą stronę, dodałam go do koszyka i kupiłam go. Tam nie było żadnego problemu z tym. Wpisywałam, wyślę wam może screeny. Tam było do wpisania chyba Yy, miasto, kod, jaki kraj wysyłki. No i ja tak się zastanawiałam, czy wszystkie ulice tam mam wpisywać od razu, czy nie. Ale po przejściu dopiero na następną stronę, tam macie już wszystko do wypisania. Jaka ulica, jaki numer domu, budynku, yy, jaki kraj i tak dalej. Swoje, wiecie, mm, e-mail, numer telefonu. No nie wiem, co jeszcze, już nie pamiętam, co się tam podaje. No i to tyle. W następnej chyba zakładce, albo jeszcze w tej samej, było jak chcecie płacić. Ja wybrałam płatność metodą PayPal. Ja już kilka miesięcy wcześniej przesłałam sobie jakby te pieniądze, przesyłałam tam notorycznie, że tak powiem notorycznie? Nie wiem, czy tak się mówi, mniejsza. Przesłałam tam te pieniądze i po prostu tam w tej aplikacji już wymieniłam je na euro, więc miałam tyle euro, żeby zapłacić. No i po wybraniu na tej stronie metody płatności PayPal, PayPal yy, przyniosło mnie automatycznie na tą stronę, zalogowało mnie i wyskoczyło, czy chcę tyle zapłacić za tego konia. Ja nacisnęłam, że tak, chcę. No i to mnie znowu przekierowało na tamtą stronę, wysłało do mnie od razu maila, że kupiłam tego konia, dostałam jakby jakiś tam numer, więc wszystko było mega git, wszystko poszło mega sprawnie. Ja to powiem wam tak, jakbyście płacili blikiem w Polsce, więc to naprawdę nie było nic trudnego. No i o, Fairy Tail, będę mówić Robin, chyba tak dobrze to wymawiam jej imię, Robin, tak mi się wydaje. Yy, Po tym wysłała mi go w poniedziałek, dostałam maila jakby z numerem do śledzenia, ale tam, gdzie dostałam, to w ogóle było niemiarodajne, bo tam mi pisało, że dostawa będzie w czwartek, a ta paczka nawet w czwartek w Polsce nie była, więc trzeba patrzeć na stronę Poczty Polskiej, bo u mnie akurat listonosz to przyniósł tą moją paczkę, mojego koniura pięknego, więc trzeba patrzeć po prostu na stronę Poczty Polskiej, wklejacie po prostu ten link, który macie tam na samym dole na tej stronie track and number, coś takiego. Wklejacie go w Pocztę Polską i tam będziecie sobie patrzeć, ile ten koń będzie tam do was szedł. Do mnie koń szedł chyba maks, chyba tydzień, to tak był tydzień, bo ona go w poniedziałek wysłała. On dopiero chyba w piątek był w Polsce, bo on bardzo długo, chyba trzy dni był w Holandii, tak mi się wydaje, albo gdzieś tam pomiędzy. Był długo w trasie. On dopiero w piątek przyszedł do Polski, no i w poniedziałek, czyli wczoraj, przyszedł do mnie właśnie listonosz z moim koniurem. Także mega się jaram. No, długo na niego czekałam, no bo to chyba był prawie miesiąc, ale jestem bardzo zadowolona, jak on wyszedł. Jest prześliczny, przesłodki, taki dzióbek, dzióbeczek mój. Także ja jestem mega zajarana na niego. Myślę, że spędzimy wiele lat razem, że tak powiem, bo jest naprawdę przesłodki. No i to chyba tyle. Tak mi się wydaje, że o wszystkim powiedziałam.
Ogólnie Robin jest bardzo miłą osobą, więc jeśli załóżmy nie wiecie, jaką odmianę wybrać, to słyszałam, że też pomaga wybierać odmiany i tak dalej. Także naprawdę jest mega super, więc naprawdę bardzo wam polecam kontakt z nią. Ja ogólnie też przed tym, jak w ogóle zdecydowałam się wziąć udział w tej komisji, w tych zamówieniach, to ogólnie starałam się być bardzo aktywna na jej profilu, dawałam jej komentarze, lajki, udostępniałam posty, nadal to robię, bo bardzo mi się jej koniki podobają. Ale myślę, że to też trochę dało, no bo na mnie jakby widziała. Widziała, że coś tam się pojawiam, że jestem aktywna, więc może to zadziałało, może nie. Może po prostu projekt konia jej się spodobał, bo ja tam też opisałam jakby ofertę mojego domu, że ja się bardzo przywiązuję do moich koni, że na pewno go nie sprzedam, no bo tak jest, ja po prostu kocham te konie z całego serca. To są po prostu takie moje dzióbki słodkie. Więc myślę, że to też miało wpływ, że miałam od razu imię dla niego, bo napisała, że jej się imię podoba, że bardzo ładny projekt, więc to już w ogóle mnie zbudowało na duchu, że wow, może dostanę to zamówienie. I również też przeczytałam gdzieś w komentarzu, że bardzo jej się podobają konie y, Double Grey. Double Grey? Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, ale wiecie, przymrużcie na to oko, że jabłkowite. Więc ja już w ogóle, kurczę, no to ja już mam szansę na tego konia, nie? Więc ja już w ogóle byłam mega podjarana, że na pewno go dostanę. Ja w ogóle miałam już w myślach, jak ja kupuję dla niego sprzęt, ogłowie, robię mu kantarek. Więc tak naprawdę ja wiedziałam, że tego konia będę miała. Po prostu, to ja to czułam. Ja po prostu codziennie rano budziłam się przez cały po prostu kwiecień, marzec. Marzec, kwiecień, ja się codziennie budziłam rano. I aż, o mój koń, mój koń, mój koń. No i wiecie co, i stało się. Musicie wierzyć w siebie. Wszyscy mi mówili, że nie dam rady uzbierać. Uzbierałam te pieniądze sama. Sama na nie, sama na niego zarobiłam, więc wierzcie w siebie, w swoje możliwości, bo na pewno dacie radę, tylko musicie codziennie budzić się i myśleć, o tak, będę miała to i to, to i to. A potem odpuśćcie tą myśl, że spokojnie tak dostanę i przestańcie o tym myśleć i to do was przyjdzie. Także to tyle z mojej pogadanki. Mam nadzieję, że wam się podobało. I chyba zrobię z tego osobny w ogóle odcinek, bo aż dziesięć minut gadałam, więc bajo, pa!